Siemanko moi drodzy, z tej strony Wnukol i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dziś zagramy sobie w Minecraft, ale cały świat to pustynia i sobie trochę przerobimy piramidę, żeby przypominała jakiś fajny domek. Więc standardowo, jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie tutaj łapkę w górę oraz subskrypcję, jeśli nie chcecie przegapić więcej ciekawych filmów. No a my już lecimy do odcinka. No i na samym początku, myślę, pozbieramy sobie trochę piasku. Bo czemu by nie, ale najpierw trzeba skrzynkę zrobić. Albo znaleźć. O, jest i skrzynka. Poodkładajmy trochę rzeczy niepotrzebnych. Albo tych potrzebnych, cennych. Na przykład to. I myślę, że git. Weźmy może ten jeden diament. I mam dla niego już zastosowanie. Mianowicie zróbmy sobie diamentową łopatę. A co tam stać nas? Patyki pozyskane są, więc y, bierzemy, kraftujemy i idziemy nakopać trochę szkła, znaczy piasku. Szkła będziemy kopać na pewno, bo się nam przyda. O kurde, coś tutaj się zawaliło, ale odkryło węgiel. A węgiel się bardzo przyda do przepalania, więc sztos. Odkopmy przy okazji tutaj tą piramidę bardziej. Będziemy mieli nie dość, że zbieranie surowców na jej ulepszanie, to jeszcze ją ulepszymy dookoła, zbierając surowce, więc y, oszczędzam tak naprawdę sobie robotę. Wykopmy taką myślę trzy dookoła, będzie git. Piasku na obecną chwilę mamy mm, ponad stak, ale to mnie nie zadowala, z trzy staki by się przydały, jak nic. Czyli dwadzieścia cztery węgla około, szybka matma. I jest super. Możemy teraz tutaj jeszcze wykopać i chyba już całe odgrodzone, co? No tak, więc okopmy jeszcze jedno. I w ogóle będzie git. Jeśli chcecie kolejny odcinek, zostawcie jedenaście łapeczek, a się pojawi. To jeszcze tutaj jedno. Tako. pięć bloków. Dobra, i jest git. Trzy staki. Więc lecimy. I wrzucamy do pieca.
I zejdźmy sobie do, tutaj do tego cave'a. Po trochę węgla i widzowie. Nie wierzę. Geoda ametystowa. Wow. No nie no, po prostu super. Możemy sobie farmić kryształy. No lepiej być nie mogło. Możemy te kryształy sfarmić i lunetę zrobić. Tylko wszystkich haczyków nie zrobimy, bo papug nie ma. A musimy na lunetę spojrzeć przez papugę, więc smutno. Wyjdźmy sobie z cave'a. Tu nadal się nie przepala, ale spokojnie, już to zmieniamy. Myślę, że teraz możemy iść i spróbować tą piramidę trochę oświetlić. Choć w sumie, jak na oko, jest w miarę oświetlona. Skopmy tutaj w takim razie ściany. Bo mianowicie tutaj te ściany chcę przekształcić w okna wielkie. Opa. Teraz tutaj drugie. I będzie super. Myślę, że taka baza może być fajna, taka nowoczesna piramida ulepszona. To samo robimy z drugiej strony. Yy, I będzie, myślę, git. Czekamy przy okazji też, jak się piasek przepali. I myślę, że będzie super. Dobra. Ściana skopana. Się zastanawiam, czy tutaj by jeszcze czegoś nie dorobić. I chyba dorobię. Możemy tutaj na przykład schody zrobić. Tylko weźmy to. Skopmy najpierw. Płytki nie ma na szczęście już. A zeskoczymy sobie w dół, bo czemu by nie. Hop. Budujemy się w dół. I to będą takie typowe kręcone schody. Próbuję trafić w dziurę, no niestety mi się nie udaje. I tak o. Moim zdaniem ładnie to wygląda. Oświetlimy jeszcze tu. Jest super. Możemy teraz te skrzynki poniszczyć, bo ich tutaj nie będzie.
I wyjdę sobie na górę, bo potrzebujemy jeszcze pół bloki zrobić. Na typowe kręcone schody. W ogóle zjem trochę chleba, bo zaraz zginę. Szkło jest. Teraz zróbmy pół bloki. I jest super. Wchodzimy w takim razie do środka i wykładamy. Takie kręcone schody myślę, że będą mega fajne. Jeszcze w takiej piramidce. O! Pewnie ich nie starczy do końca, ale możliwe, że większość uda się wyłożyć. No raczej nie starczy, więc trzeba będzie dorobić. Więc hop, hop, hop. Teraz to skopujemy i robimy tak, tak, tak i tak. I super. I mamy kręcone schody. Teraz tu tylko pochodnie powstawiamy, żeby się żadne moby nie zrespiły. A propos zrespionych mobów, idzie noc, więc trzeba się przespać. Więc śpimy, śpimy i wstajemy. I przy okazji odbieramy więcej szkła. Myślę, że możemy się teraz pierwszą wieżą zająć i przerobić ją po prostu. Więc wykładamy szkło. No i super. Szkło zostało tak naprawdę wyłożone. To ja tu myślę, że się poskopu-, może bym poskopywać tutaj trochę, w sumie tu jest tak, to nie będziemy skopywać. W poprzednim odcinku też miałem z tym lekki kłopot. Mogę w sumie teraz skończyć te pół bloki i walić dookoła, bo czemu by nie.
Hopa. Tak pół bloków ponad, więc git, więc walimy je dookoła. Hopa, hopa, hopa. Trzeba będzie trochę przyci- przyciąć tego pół bloka jednego, co się tam postawił. Tego od razu przytniemy, skoro już jesteśmy. Cyk, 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 cyk i cyk. No i myślę, że fajnie, mega to wygląda. My chyba musimy czekać, aż szkło się przepali, więc czekamy. Okej, widzowie, poczekałem, aż się trochę szkła przepaliło. Yy, więc sobie tutaj w takim razie kończymy tutaj też wykładać te okienka. Myślę, że taka piramidka będzie super. I jako początkowa baza wyjdzie. Szkło też tam trochę zostanie, jeszcze w piecu jest trzydzieści, więc myślę, że możemy je jeszcze jakoś wykorzystać. Nie wiem jak, ale jakoś na pewno. Tutaj mamy to piętero, więc możemy tak naprawdę zrobić, że tutaj to skopiemy. O. I tu sobie szkło wyłożymy i będzie super. Więc tak możemy zrobić. Szkło wyłożyć. Więc szkło w łapę i wykładanko. Co prawda to nie wszystko, ale i tak jest git. Hop, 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 hop. Możemy też tu tak wyłożyć. I będzie super, tylko tą piramidkę trzeba trochę podnieść, żeby nie wyglądało brzydko. Czy jeszcze jakiś został? Nie, ale myślę, że z tego możemy zrobić dziewięć bloków, trochę mało. Ale chciałbym chociaż tutaj skończyć wykładać. Zabieramy też to. A w sumie to możemy postawić. Tutaj. I tutaj. W sumie tutaj zresztą też. I tak samo z drugiej strony. Żeby było ładnie, z każdej strony wyjścia. Tu niestety szkło muszę zniszczyć, no niestety. I przy okazji mamy piaskowca trochę. Więc wejdę i go wyłożę.
Bierzemy to. I super, jeszcze kilka sztuk nam potrzeba. Więc wezmę ten piasek stąd. I nakopię go trochę. Tak równo, żeby było przez cztery się dzieliło. O. Jest git. Myślę, że siedem powinno wystarczyć, jak nie to się cofnę i tyle. Weźmy właśnie tym środkiem piramidy. Tutaj naprawdę to już wygląda super. Tutaj też, tylko tak naprawdę wystarczy się wprowadzić. O. O, i jest super, równo. Na razie nie mamy niestety drzwi, ale to się później wstawi. Możemy tu na piętrze w każdym rogu skrzynkę dać, tak dla ozdoby. I moim zdaniem ładnie to wygląda. O. Zabierzmy przy okazji też ten piec. Tylko niech to się skończy przepalać. I naprawdę ta piramida będzie wyglądała super. Tu możemy szkło wyłożyć. Tu zresztą też. I tutaj tak samo. I super. Mamy piramidę. Jeszcze dwa szkła mamy, więc możemy w sumie tu dać, żeby tak ładnie wyglądało. Albo mam lepszy pomysł. Zrobimy tak. I tak. Żeby tutaj było takie przeszklenie. I myślę, że będzie git. Zobaczmy szybko ten piec. No jeszcze dwie sztuki, czyli akurat dobrze sobie zapamiętałem i wyliczyłem. Więc hop. Na ścianę sobie powiesimy pochodnie. I pójdziemy już po te ostatnie dwie sztuki szkła. Skończyło się przepalać, akurat starczyło patyków. Więc zabieramy to i to i to. I spadamy do piramidy. Wkładamy tutaj szkło. Bierzemy piec, crafting i łóżko. I myślę, że możemy je w sumie wstawić na górze. To będzie piec z craftingiem i tak zrobimy z każdej strony. A łóżko postawimy sobie w piramidzie O, w tym miejscu. Punkt spawnu sobie wyznaczymy. I jeszcze tutaj jakoś to półpłytkami ładnie ozdobię. Żeby było. O! Piękne łoże. Na takim można spać. I jeszcze się zastanawiam, jakby tych półbloków trochę wykorzystać. Możemy o tak zrobić. I tak. I o wiele lepiej już się będzie prezentowało, a nie takie kwadratowe. I może tutaj jeszcze jakieś półbloki byśmy dodali. Jest w sumie niezbyt. Z zewnątrz piramida się prezentuje o tak. Tylko ten domek wypadałoby skosić i pięknie by było. No i widzowie, to chyba tyle, więc jeśli filmik wam się spodobał, standardowo łapka w górę, subskrypcja, a ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!